I need to know now, know now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again? Can you love me?
Siemaneczko, z tej strony Mathel, dzisiaj kontynuujemy serię Powrót do Formy. Pierwszym krokiem, co zrobimy, sprawdzimy darmowe paczki. E, tak, ale niestety ich nie mam. A chyba otworzyłem je wcześniej, to były te... Wiem, że jakieś nowe dali, ale... Hmm, chyba nic z tego. E, tak, e, dobra, my przejdziemy do tego meczu, ostatniego meczu. E, tutaj brakuje nam jednego punkta. Hmm. Aby utrzymać się tutaj w lidze, e, zrobimy małą zmianę. Za Kilniego Kesa, e, Boże, Caceres, e, Caceres tutaj e, zagra. Barzagli pójdzie na rezerwę. Constant. E, wszystko się już zgadza. Przechodzimy do meczu. Tak jak mówiłem, jeden punkt do utrzymania w tej lidze i będzie dobrze. No naprawdę myślę, że, że mamy duże szanse. Jeszcze zależy jaki przeciwnik, jaki skład i tak dalej. E, dobra, błąd połączenia. E, ta Benatia troszeczkę mnie tutaj niepokoi. Nie lubię nim za bardzo grać, ale już damy mu tą szansę te wystąpienia w tak ważnym meczu. Dalej zero tutaj kontaktu z przeciwnikiem. Mhm. Więc może zrobimy cięcie i połączymy się z przeciwnikiem, to nagramy. O, już jest przeciwnik, więc nie będzie cięcia. E, ok, akceptujemy mm, stroje mm, Wolfsburga. Oczywiście drużyna niemiecka, Guardado, Shaqiri, Ramos, e, Dawid, e, Dawid, e, Marcelo, Ham, Hummels, e, Weidenfeller, e, Lahm, Filip, e, Gustavo. Tutaj tych trzech tak nie za bardzo kojarzę, nie wiem. <laughs> A tutaj się tak za bardzo nie znam w tych ligach, więc więc odpuśćmy jednak jakieś komentarze do tych. E, dobra, tutaj jakiś szybki atak, tutaj się e, przeciwnik e, Chciał rozegrać, ale jednak nic z tego. Guardado, teraz trzeba uważać właśnie na takie akcje i to jest właśnie to, czego nie lubię właśnie w FIFA. E, nie lubię. E, chodzi o to, że przeciwnik chce narzucić własny styl gry. Teraz, o, teraz popełniam błąd, chociaż mogła być, mogła być z tego naprawdę niezła akcja. Ale grajmy do końca, no. Teraz jest podanie, ale spalony, spalony, tak, sędzia zagwizdał. Balotelli na spalonym był. Może minimalnym, no ale jednak był. Teraz, proszę Państwa, podanie i Barbo do, do tutaj wychodzącego napastnika, jednak nie zdołał tutaj dojść do tej piłki. Piłka zagrana za plecy, po czym tracimy tą piłkę. Nieporozumienie tutaj przeciwnika i piłeczka ląduje do nas tutaj. Abate, w tym momencie Abate zagrał do, chciał zagrać do środka, jednak nieporozumienie i tutaj może coś z tego wyjść. Zobaczmy, jak tutaj rozegra Guardado. Guardado, właśnie trzeba uważać na jego strzały. No Ramosa już tak się nie obawiałem, bo wiem, że Ramos nie ma za mocnego może strzału, ale... I poprzeczka. Vidal, Vidal. E, ratuje nam tutaj dupę i... No i jest dalej zero zero. Ale jest, proszę Państwa, kontratak. Kontratak Benatia, Benatia uderza. Benatia, przepraszam, Guardado. Nie Guardado, no Guardado. O kurde, teraz popełniamy błąd. Myślę, że stracimy teraz bramkę. Caceres. Caceres to yy, tutaj opanował i zdążył wybić tą piłkę, zanim piłka mm, zostałaby przejęta przez przeciwnika. Yy, Ben, yy, Balotelli i Barbo. I Barbo do Hernanesa, tam biegnie pięknie El Shaarawy. Pierwsza akcja naszej drużyny. Zakończona, zakończona tutaj niepowodzeniem, ale miejmy jeszcze nadzieję. jeden zero. jeden zero Hernanes, y, Gangwon F C, F C, F C. Y, tutaj prowadzi wynikiem jeden do zera w siedemnastej minucie. Jesteśmy jak na razie na, na dobrej drodze, ale ten gol myślę, że uruchomi tutaj w jakiś sposób przeciwnika i będzie on się jeszcze bardziej starał tutaj strzelać tutaj nam bramki. Teraz Benatia, Hernanes. Hernanes musiał daleko do przodu, jednak piłka odbita od Thiago i, i Buffon zacznie od bramki. Dalekim wykopie, roz, wykopem rozpoczyna tutaj e, akcję. Zagrał jeszcze do Ibarbo Balotelli. No i Barbo jednak Nie miał za dużo czasu, żeby tutaj jakoś e, opanować, ale teraz Ibarbo chciał uderzyć, chciał uderzyć, no i wyszło co wyszło. E, piłka odbita od y, obrońcy. W rezultacie z piłką straconą. E, tak. Benatia. Benatia z autu będzie zagrał do Hernanesa. Hernanes do obrony. No troszeczkę nierozsądne tutaj rozegranie piłki przez obrońców. Tam biegnie Ibarbo. Ibarbo jednak nie zdołał tutaj yy, wyjść wybiegającemu tutaj napastnikowi. Ale jeszcze mamy szansę. Hernanes jeden dwa zero, dwa zero już Hernanes to jest jednak napastnik, yy, przepraszam, ofensywny pomocnik tutaj, mm, który doskonale spisuje się na tej pozycji. Czyżby przeciwnik wyszedł z gry, czy może dokona jakichś zmian? Tak, wychodzi z gry, proszę Państwa. My utrzymujemy się w lidze. Casares, e, ocena meczu dziesięć zero. No tutaj przeciwnik e, nie wytrzymał psychicznie, wyszedł z gry, no i widzimy cztery strzały do czterech, e, w tym trzy celne, posiadanie piłki na naszą e, korzyść tutaj, celność strzału również na naszą, dokładność podań również na naszą, no i przeciwnik wyszedł z gry. My utrzymujemy się, mamy utrzymanie dwanaście punktów. Tak naprawdę wystarczył nam jeden punkt i e, utrzymalibyśmy się w tej lidze. No ale cóż. Mamy osiem tysięcy. Mm, co zrobimy za osiem tysięcy? Może jakąś paczuszkę albo nie. Sprawdźmy nasze składy, no. Myślę, że damy radę coś tutaj, e, może w angielskiej zmienić, widzicie angielską, Michu tutaj, Kagawa, Szczęsny. E, tutaj wziąłem wszystkich zawodników, jakich e, miałem po prostu z angielskiej. Mm. Tak sobie myślę, kupiłbym może mm, na prawą pomoc bym kupił tutaj może na niego. Zobaczmy, jak, w jaki on tutaj, e, ile on tutaj kosztuje. E, Nani, to jest ten zawodnik, którego bym tutaj w angielskiej właśnie jak najbardziej widział. E, siedem tysięcy za osiem tysięcy może kupimy, zobaczmy. Egzekutor, prawa pomoc. Strzały i podania, to są jego ulepszone atuty. E, no zobaczymy, jak się to wszystko zakończy. Ta licytacja. Jednak przelicytowany zostałem, ale czy jeszcze może zdołamy to wygrać? No już nas na pewno nie stać na tego zawodnika. E, więc jeszcze raz poszukajmy jakiejś, jakiegoś na niego, który mm, będzie dość tani. Aby go kupić tutaj osiem tysięcy osiemset. No myślę, że go kupię już za jakąś, za taką cenę. Ale sprawdźmy sobie jeszcze innego napastnika tutaj. Złotą kartę oczywiście, prawa pomoc to jest P P. Liga oczywiście B P L. Narodowość obojętna i szukamy tutaj Nani, Valencia. Valencia oczywiście.
E, również dobry zawodnik. Magidi też również dobry. Mm. Mirallas e, też podobno mm, często grany zawodnik. Magidi, tutaj jest ten zawodnik mnie interesuje, oraz ten Lennon w sumie ok by był osiem, dziewięćdziesiąt dwa tempa, ale na niego. A zobaczmy jeszcze Magidi, ile on ma sztuczki, aż ma pięć gwiazdek, na nim masz pięć gwiazdek, Lennon ma no troszeczkę no słabiej tutaj to wygląda, ale Walcott y, no ma troszeczkę tego tempa. Ben Arfa, się sprawdźmy Ben Arfa. Słabszą nogę, więc w tym momencie kupimy Magidiego, który tak naprawdę ma mm, Magidi. <laughs> Kupimy właśnie tego zawodnika z Evertonu. Mm, tutaj jest wszędzie Spartakusa chyba, tak? To Spartakus drużyna? Spartak Moskwa, Spartakus. Spartak Moskwa. Moskwa. E, dobra, może wybierzemy inaczej. E, wybierzemy Magidiego. Prawa pomoc, oczywiście. Jeszcze raz tutaj. No Magidi. Pamiętam, Kuchci go miał. Spisywał mu się nawet całkiem dobrze. Za siedemset może go wylicytujemy, pięćdziesiąt cztery minuty, więc może go kupimy, może nie. Magidi do naszego nowego składu, który powoli się buduje. Następnym zawodnikiem będzie na pewno jakiś napastnik. Wchodzimy, Michu nie jest najlepszy. Oraz lewy obrońca. Lewy obrońca, zaraz sprawdzimy, kto tu się taki nadaje. E, lewy obrońca, przepraszam, tutaj tak. Złota karta, pozycja. Lewa obrona, e, P P L. Myślę, że jakiś e, Enrique tutaj nie. Cole, troszeczkę drogi. Clichy, Clichy no. Clichy'ego zalicytujmy, bo ja go już chciałem dawno kupić, tylko że dwa osiemset, y, patrzcie jak ta cena rośnie. Sekundę na sekundę nie da się go wylicytować, patrzcie. Nie wiem, czy go nie mogę wylicytować. Aha, okej. Okay. Mhm. Ashley Cole, tutaj Gibbs. Ashley Cole, Fabio, tutaj ten zawodnik, którego mam aktualnie. Armero, lewy obrońca, no. Troszeczkę to jest dziwne. Clichy tam cztery tysiące, Clichy trzy tysiące sześćset. E, dobra, kupimy tego Clichy'ego. Mm. Mm. Jak się to pisało? A, nie. Jezus, zapomniałem. Nie, tak jak mówię, tutaj nie znam się za bardzo na tej, na B P L-u. Tak praktycznie mnie tutaj ta obrona nie prawą i na lewą miałem dać. Ale jestem mądry. E, lewa obrona.
Aha, faktycznie. Clichy, Clichy, Clichy. E, cztery tysiące najtańszy, trzy tysiące czterysta zaraz. Mhm. Myślę, że ten za cztery tysiące, za trzy tysiące trzysta będzie. Ok, tutaj sześć minut, bo myślę, że jeszcze, jeszcze z kotwicą, no. Że będzie warto go tutaj listować. Ok, najwyżej tutaj zmienimy coś. Ok. E, następny tutaj trzeba upolować następnego napastnika. Na S P nam na razie wystarczy. B P L. E, napastnik. Tak sobie myślałem właśnie od Stariggio, e, Stariggio, ale nie wiem. E, Rami w sumie też jest ok. Rooney jest drogi jak nie wiem. Walcott, prawy skrzydłowy, no. Eto, Eto to, to jest ten, który na pewno e, do nas tutaj trafi za jakiś czas, ale ale trafi, no. Dobra, ktoś nam tam wylicytował e, jakiś tutaj błąd, błąd e, z Fifą. Dobra, e, tak. Czemu tutaj nie ma? Gdzie są moi, moi zawodnicy? Gdzie oni są? Gidi dalej. dwa tysiące siedemset do trzy tysiące czterysta się jeszcze opłaca z kotwicą, to mm, naprawdę można tutaj. Obrona mm, jest doskonała. S P D jest ok. Środkowa obrona również. E, jeszcze bramkarz tutaj. Mm, na pewno zobaczymy Czecha. Zobaczmy tego napastnika jeszcze. E, Cisse. Cisse, Cisse, Demba Ba. Lukaku. Ulepszony Lukaku. Dzeko, Edin Dzeko. Benteke. S-, e, Soldado, ale... Czy ja wiem, Soldado i tam jest jeszcze ten, no. Adebayor, ten pierwszy, chyba jego inform. E, Negredo. Mhm. Traore, to jest ten nagłówki tutaj super. E, polecany. E, Benteke dalej, no myślę nad tym e, napastniczkiem tutaj, Podolski, lewe skrzydło. Williana mamy, Demba Ba, Hernandez, Starić, Starić. Mhm. Jeszcze mi ten e, Dzeko, Dzeko mnie tutaj interesuje, wiem, że może nie jest on dobry, ale ale będzie może ok. E, tam jest w ataku Benteke. Ja bym tam jeszcze kupił może Ramiego. E, dobra, weźmy tego, e, kogo to chcieliśmy wziąć? E, Staricia. Starić. osiemdziesiąt e, ogólnego tutaj tej oceny całej.
Może warto tutaj właśnie tego zawodnika kupić. Jako pierwszego tutaj. Dobra, kupmy go. Za cztery tysiące czterysta myślę, że jeśli przepłaciłem, no to trudno, no ale będzie już tutaj kupiony. trzy tysiące sto mamy tutaj do aktualnego składu, do aktualnego Zamicha tutaj. Leiva może zostanie jeszcze przez jakiś tam czas tutaj u nas. E, Michu. Michu to jest ten zawodnik, którego nie lubię w tej drużynie. Ok. Następnym naszym celem będzie Czech, ale to już oczywiście jak zrobimy troszeczkę końców. Dobra, tutaj żeby nie przedłużać tego odcinka za bardzo. Ja już tutaj ostatni raz Clichy'ego zalicytuję, dwie minuty do końca. Jeśli go wylicytuję, zobaczcie go w następnym odcinku. A w tym odcinku tutaj się żegnam. Znowu powtarzam odcinku, ale dobra już. E, żegnam się z wami i zapraszam do polubienia mojego fanpage'a. Mm, link znajdziecie w opisie. Oczywiście znajdziecie mnie również na Paczkoholikach oraz na Wirtualnej Gwiaździe. To tyle, cześć.